Znasz go jako Jasia Fasolę, ale czy znasz prawdziwego Rowana Atkinsona? Oto szokujące fakty z życia komika, który rozśmieszył miliony. Za maską niemego błazna kryje się historia, która cię zaskoczy. Jako dziecko Rowan zmagał się z poważnym jąkaniem. Rówieśnicy byli bezlitośni. Wyśmiewali jego wygląd, nazywając go kosmitą. Aby uciec od problemów społecznych, Atkinson zanurzył się w nauce. Uzyskał najwyższe oceny z przedmiotów ścisłych w swojej szkole i zdobył miejsce na Uniwersytecie Newcastle, gdzie studiował inżynierię elektryczną, uzyskując tytuł licencjata. Następnie kontynuował naukę na Uniwersytecie Oksfordzkim, gdzie odkrył, że wcielając się w różne postacie, jego jąkanie znikało. To był moment narodzin geniusza komedii. Dziś Atkinson jest żywym dowodem na to, że nasze największe słabości mogą stać się naszą siłą. Jego elastyczna twarz i niezwykłe umiejętności mimiczne uczyniły go jednym z najbardziej rozpoznawalnych komików na świecie.